Z tej strony Piotrek i dzisiaj pokażę film, właściwie mój pierwszy film na tym kanale i będzie on dotyczył właśnie różnych sztuczek systemowych, różnych ukrytych takich, tak powiem, rzeczy w systemie. No i właśnie teraz, jako że to mój pierwszy film, to nie będzie on jakoś zbytnio długi. Pokażę właśnie tutaj jedną grę, która jest już wbudowana w system Android. Oczywiście jeśli ktoś nie ma Androida, no to niestety nie może tego zobaczyć, ale jeśli ktoś ma Android, to może sobie pograć bez pobierania. I pierwsze co robimy, to wchodzimy w ustawienia. Tu mamy różne właśnie ustawienia i wszystkie takie rzeczy. To w nich właśnie wybieramy ogólne informacje o telefonie. Zjeżdżamy na dół i bierzemy informacje o oprogramowaniu. Widać pierwsze jest wersja systemu Android 5.0.1. No i klikamy parę razy. I jeśli mamy Androida Lollipop, to pojawi nam się taka właśnie kuleczka. To na nią naciskamy. Naciskamy parę razy, przytrzymujemy i włącza nam się gra Flappy Android. I właśnie zasady są proste, jak to jest Flappy Bird, tylko że zamiast tego ptaka jest Android. I myślę, że to jest nawet taki fajna gra nawet, tylko że trochę trudna, czy przynajmniej dla mnie. I tu właśnie o to chodzi. Ta gra jest oczywiście też wbudowana, ale jest to ta wersja, te skakanie działa tylko na Androidzie Lollipopie, na Jelly Bean i na innych są inne minigierki, a więc to nie działa tylko na Lollipopie. To sprawdźcie, jaki macie system i w zależności od tego, jaki macie system, to pojawi wam się inna gra. Ale jeśli macie tam trochę starszy system, na przykład, znaczy nie starszy, tylko no mogę tak powiedzieć, starszy, to będziecie po prostu mogli tej gry nie mieć, tak? Ale wiecie, możecie spróbować. Dobra, i to by było właściwie już na tyle. Dzięki za obejrzenie i wypróbujcie ten patent na swoich telefonach. Myślę, że przyda się, gdy będzie się nudzić, a nie będzie żadnej gry do ściągnięcia. Dobra, i to by było już na tyle. Dzięki. Zapraszam do polubienia, do suba i w ogóle. I to by było już na tyle. Pa.